Siemano wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym nakarmić gekony lamparcie. E, nie wiem, co z tego wyjdzie, bo jeden z gekoników zbierał się na pewno do wylinki, e, drugi w sumie nie. Jadły z dwa trzy dni temu. Także zobaczymy. Zabierajmy się w takim układzie za karmienie tych małych smoków. Do karmienia potrzebujemy oczywiście świerszcze. Są świerszcze. E, tutaj mam, słuchajcie, akurat e, świerszcze bananowe dorosłe. E, są tu w pojemniku, natomiast tutaj już mam świerszcze, które się bawią i kąpią e, z wapnem. Także szukajmy gekonika. Gdzie one są? I mamy obydwa. Mamy, słuchajcie, obydwa gekony, które, no sami przyznajcie, ale po prostu wyglądają jak wyglądają. I czy nam się uda je nakarmić? Już będziemy patrzeć. <laughs> Wiecie co? One zawsze, zawsze mnie to bawi, jak one taką tą minę swoją robią przed tym atakiem. Yy, miałem kiedyś lamparta, w sumie nie jednego, to o, znowu tamten lampart merdał ogonkiem, nie? Ten, yy, ten po prostu też, yy, no prześmiesznie to wygląda tak naprawdę z tymi minami. Ale dobra, zobaczmy dalej. Chcesz jeszcze, dziewczynko? Oj, coś nam uciekły, słuchajcie, z kadru. Małpy. Już w kadrze je mamy. No jedna na pewno, słuchajcie, wygląda, jakby była po wylince. Natomiast, no jak wiemy, gekony lamparcie yy, swoje wylinki zjadają. Więc na pewno ich nie, nie będziecie widzieć. Oj, nie chcę. Chcesz? Jest. Więc na pewno ich nie będziecie widzieć, no chyba że coś z wylinki do końca nie zejdzie. Natomiast no jednak te wylinki są, słuchajcie, zjadane. E, wtedy trzeba pilnować też, żeby żadnych świerszczy raczej nie było, żeby nie ganiało nic, no bo no bo wiecie, jak to jest. No taki świerszcz może takiego gekonika zawsze pogryźć zaraz po wylince.
I, i no potem może mu narobić krzywdy, nie? Słuchajcie, karmię tutaj tą samiczkę z pensety. Ogólnie rzecz biorąc, ta, która poszła tam do swojej kryjówy, to jest taka samiczka, która nie boi się kontaktu z człowiekiem. Natomiast ta tutaj, no troszeczkę gorzej to wygląda, bo ona jest taka, wiecie co, bardziej dzika. No, hopla. Ona jest taka, słuchajcie, bardziej dzika. Eee, no i też widać, która po prostu więcej je, jeżeli tylko wrzucam świerszcze do pojemnika. Eee, no bo tamta ma bardziej za ten ogonek grubszy. Jest bardziej grubsza, nie wiem, czy to widać ogólnie na, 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 na kamerze, ale no tak jest. A tutaj ta jest troszeczkę szczuplejsza, może dba o linię, może jest bardziej fit. Natomiast no na pewno muszę to bardziej, wiecie, yy, bardziej tego dopilnować, żeby jadły obie. Stąd też właśnie karmienie tutaj pensetką. Bo przynajmniej wiecie, ja będę pewien, że ona zjadła, tak? A nie, że zjadła co zostało po tamtej, więc to jest dosyć istotne. Wiecie, z gekonami lamparcimi jest tak jak z, trochę jak z pająkami, tak? To jest zwierzak, który jak, no widzicie, jest bardziej dzika. To jest zwierzak, który, słuchajcie, jak nie będzie chciał jeść, to on po prostu nie będzie jadł, będzie się odsuwał. No, tu czułki ją drażnią. Nic, puścimy tutaj tego. Pięknie złapany. Eee, po prostu nie będzie chciała jeść, jeżeli, jeżeli stwierdzi, że po prostu nie chce. Więc też to jest jaszczurka, której no jednak mimo wszystko nie przekarmimy, bo je tyle, ile potrzebuje. No cóż, ten jeden sobie pogania, w sumie to dwa sobie poganiają. No co, będziesz się załatwiać może jeszcze teraz? Patrzcie, jak pozuje. No spójrzcie tylko. Jak się poustawiała. O! Proszę, nawet druga się odezwała z jedzeniem. No i to jest właśnie to, co mówię. Eee, potem efekt był taki, że właśnie ta jedna, słuchajcie, była mniej najedzona, Ta druga bardziej, no bo wszystko zeżarła, nie? Mimo że naprawdę, słuchajcie, sporo tych świerszczy tam wrzucam, bo to też nie jest tak, że ja wrzucam tam, wiecie, pięć sześć świerszczyków e, i tyle, tylko tych świerszczy naprawdę tam ląduje kilkanaście. E, też wiadomo, nie chcę, nie chcę przesadzić e, z ilością świerszczy w pojemniku, ale no na pewno nie wrzucam ich mało. No i tylko to jest właśnie tyle, że wiecie, no nie mam tej kontroli, kurczę, kto, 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 która ile zjadła. Co prawda był taki o, moment, że przełożyłem je do dwóch osobnych pojemników, ale no słuchajcie, no nie mam na to miejsca, no po prostu nie mam na to miejsca, żeby trzymać dwa osobne pojemniki, jeszcze wiecie, no na ogrzewaniu, e, dlatego no są w jednym, zauważyłem już, że zwiększyłem pojemnik, to już się gdzieś tam nie podgryzają, e, polując, więc jest to dla mnie dosyć istotne. Oj. Jest to dla mnie dosyć istotne. I co? No i, i wrzucamy im jakieś świerszczyki jeszcze. Tylko to już wiecie co, damy z pudełka. Patrzcie, co się dzieje. To są właśnie, słuchajcie, gekony lamparcie. Trochę takie ciumry, wiecie co, ja się czasami, jak je obserwuję, się naprawdę zastanawiam, jakim cudem te zwierzaki przetrzymują, wiecie co, w naturze. Po prostu w naturze, bo to, co one czasami odpierdzielają, to naprawdę głowa, słuchajcie, boli, bo to tak ślamazarne zwierzaczki, że no naprawdę się można zastanowić, w jaki sposób one żyją faktycznie w naturze. Chciałbym kiedyś takie gekony lamparcie, słuchajcie, w naturze zobaczyć, jak to w rzeczywistości wygląda. Może się kiedyś uda. I, i no porównać to, nie? Hop. Dobra, wrzucimy jeszcze, słuchajcie, ze... No. Właśnie mieliśmy efekt, jak jedna podgryzła się z drugą.
Ech, na szczęście się nie gryzą, nie biją się między sobą. I takie sytuacje po prostu mają miejsce, wiecie, właśnie przy karmieniu głównie, nie? Bo jedna pomyśli, że druga to świerszcz i, i zwłaszcza, że jak tych świerszczy troszeczkę tutaj gania. I tak to, słuchajcie, wygląda. Dobra, ja więcej <clears throat> tutaj nie wrzucam, bo nie ma to najmniejszego sensu. Resztę muszę wrzucić do Gekona Toke. Tam pod wieczór, choć widzę, że tam jeszcze jakieś świerszczyki mu ganiają. Także na tą chwilę co? Na tą chwilę odkładamy, słuchajcie, domek. I tak wygląda, słuchajcie, pojemnik tak naprawdę ich. Jest kryjóweczka jedna druga, przepraszam, jedna druga. Jakiś kawałek kory, woda, którą trzeba podmienić, mokra kryjówka. E, tutaj mamy jeszcze dostęp do, do witamin i wapna. E, mokra kryjóweczka, oczywiście korzystają z niej obie. Trzeba pilnować, żeby ona była ciągle faktycznie wilgotna, no bo po prostu służy im do zmieniania ciuszków, nie? I tak naprawdę tyle. No, była jeszcze swojego czasu tutaj e, miska z mącznikiem, ale nie brały w sumie. E, może jakąś inną miskę po prostu muszę wymyśleć e, i, i, i wtedy wstawię mącznika. Natomiast na tą chwilę wrzucam im świerszcze na tyle często, słuchajcie, że nie ma to naprawdę żadnego problemu. Następnym razem nakarmię je mącznikiem, bo też go trochę jeszcze mam i, i będzie ok, nie? Także na tą chwilę dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.